Dzień dobry, Adam Kaczyński, kierownik filii Piaski Muzeum Historycznego w Legionowie. Korzystając z okazji, chciałem bardzo serdecznie zaprosić Państwa na naszą nową wystawę czasową pod tytułem Polska była w ich sercach. Wystawa przygotowana przez zespół pracowników Muzeum Historycznego w Legionowie pod kierunkiem kuratora wystawy doktora Artura Bojarskiego została poświęcona 80. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego w Legionowie. Można na niej zapoznać się z dokładnym przebiegiem walk w samym Legionowie, jak i też w najbliższych okolicach oraz, co ważniejsze, można również zobaczyć całą masę unikatowych eksponatów pochodzących tutaj bezpośrednio z naszego terenu i związanych z naszymi lokalnymi bohaterami. Wśród rzeczy, na które na pewno warto zwrócić uwagę, są tutaj m.in. oryginalne elementy uzbrojenia, dokumenty osobiste, oryginalne zapiski kwatermistrzostwa Armii Krajowej. Na pewno warto również zwrócić uwagę na przedstawione tutaj dość licznie biogramy i, co ważniejsze, fotografie powstańców z Legionowa. Kilkadziesiąt osób, te, które tutaj żyły i walczyły na naszym terenie. Sama wystawa została przygotowana w sposób taki dość atrakcyjny, stąd również właśnie dwie dioramy. Wszystko było szykowane z myślą o młodzieży i tutaj naszym właśnie głównym celem było stworzenie takiej, myślę, że dosyć ciekawej warstwy narracyjnej do przeprowadzania lekcji muzealnych dla uczniów legionowskich szkół. Jeszcze może kilka słów na temat tych dioram. Jedna z nich, ta widoczna za mną, nawiązuje do walki i śmierci trzech legionowskich harcerzy na terenie dzisiejszego osiedla Batorego. Harcerze ci polegli w dniu 2 sierpnia 1944 roku w walce z niemieckimi czołgami. Druga diorama, taka znacznie bardziej dramatyczna w swojej wymowie, ona z kolei opowiada nam, symbolizuje tą tragedię niemieckich represji, które spadły na Legionowo już po zakończeniu powstania. Na tej naszej wystawie staramy się pokazać właśnie nie tylko te krótkie trzy, czterodniowe walki na terenie Legionowa, ale również tą późniejszą historię związaną właśnie z niszczeniem miasta, masową deportacją ludności, tudzież właśnie zbrodniami niemieckimi dokonanymi na mieszkańcach Legionowa i naszych najbliższych sąsiednich miejscowości. Także jeszcze raz, korzystając z okazji, serdecznie zapraszam Państwa do filii Piaski przy Alei Sybiraków 23. Wystawę będzie można zobaczyć przez cały najbliższy rok szkolny. Pracujemy w tygodniu od 8 do 16 i również w pierwszą i trzecią niedzielę miesiąca. Także serdecznie zapraszam.